W odpowiedzi na tytułowe pytanie dzisiejszego materiału przychodzi nam z pomocą termin realizacji, czyli po prostu makrocykl treningowy ukierunkowany na daną grupę mięśniową. Z kolei na każdy makrocykl treningowy składa się kilka bloków, każdy o innej specyfice. W każdym zaprogramowanie poszczególnych parametrów planu treningowego wygląda trochę inaczej. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Niezależnie od celu treningowego zawsze zaczynam od fazy adaptacji, na podstawie której buduję sobie fundament pod fazę umiarkowanej objętości, a także fazę akumulacji. Z reguły nie rozpisuję z dużym wyprzedzeniem następnego planu treningowego, ponieważ po pierwsze nie jestem sprzedawcą, tylko trenerem, po drugie każdy następny blok jest konsekwencją poprzedniego. Jeśli natomiast chcecie się przekonać o jakości świadczonych przeze mnie usług, to możemy umówić się tak, że pierwszej wpłaty dokonacie dopiero po miesiącu od rozpoczęcia współpracy. Oferta nie jest zobowiązująca, więc to od Was będzie zależało, czy będziemy ją kontynuować. Dlaczego tak? W zasadzie to równie dobrze mógłbym zadać Wam to samo pytanie, ponieważ z reguły to Wy płacicie z góry swoim trenerom, licząc na to i dając im kredyt zaufania, że wywiążą się ze swojej umowy, a równie dobrze mogłoby to działać przecież w dwie strony. Posiłek przed treningiem. Były tutaj 4 bajgle, 120 gramów mozzarelli light, więc w sumie to będzie 160 gramów węglowodanów, niecałe 20 gramów tłuszczu. Białka jeszcze nie wiem, musiałbym policzyć. Liczę na to, że jest go wystarczająco, więc jemy śniadanie, idziemy na trening i kończymy główny wątek dzisiejszego materiału. A więc pierwszy istotny aspekt, na który powinniśmy zwrócić uwagę, to przede wszystkim objętość treningowa, którą po pierwsze będziemy rozpatrywać na podstawie ilości serii roboczych na daną grupę mięśniową. Po drugie, objętość treningowa jest głównym parametrem planu treningowego warunkującego adaptację na płaszczyźnie przyrostów masy mięśniowej, dlatego tak istotne jest, aby jej ilość była zależna od potrzeb trenującego. Zaraz będziemy kontynuować. Dobra. Jeśli ciężko Wam budować masę mięśniową na objętości, którą w danym momencie realizujecie, jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu robicie za mało względem Waszych potrzeb do uzyskania adaptacji. I badania jednoznacznie wskazują na to, że nawet w przypadku osób, u których odpowiedź hipertroficzna wskutek treningu jest stosunkowo niewielka, w momencie, w którym zwiększą oni objętość, są w dalszym ciągu w stanie budować masę mięśniową. Jeśli zatem 10 serii, które robicie w skali tygodnia jest za mało, żeby robić postępy, niewykluczone, że warto rozważyć zwiększenie objętości do 12, a może nawet do 16 serii roboczych w skali tygodnia.
Jedno z lepszych ćwiczeń na mięśnie dwugłowe ramienia, z tego względu, że w porównaniu do uginania z hantlami duże napięcie jest nałożone w momencie, w którym pracujemy na dużej długości włókien mięśniowych, czyli w tym zakresie, w którym ćwiczenie w kontekście budowania masy mięśniowej jest dużo bardziej efektywne, aniżeli w momencie, w którym trenujemy w pozycji skróconej. Druga kwestia, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to intensywność treningowa, rozpatrywana w tym wypadku na podstawie bliskości do niepowodzenia. Aby seria była efektywna i aby w dalszej perspektywie czasu mogła warunkować adaptację na płaszczyźnie przyrostów masy mięśniowej, musi być wykonywana stosunkowo blisko upadku mięśniowego. Natomiast z drugiej strony, jeśli w nieodpowiedni sposób zaprogramujemy ten parametr planu treningowego, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że doprowadzanie do upadku mięśniowego na jednej jednostce treningowej będzie miało negatywny wpływ na efektywność kolejnej. Do czego jeszcze zaraz wrócę, żeby dać Wam trochę więcej praktycznych informacji i korzystając z okazji <laughs> zapraszamy na treningi personalne Biała Podlaska Gym House do Martyny oczywiście, bo ja będę mieć z tego prowizję.
Zapraszam serdecznie.
Jeśli zwiększymy objętość treningową, jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy musieli zwiększyć również częstotliwość. Jeśli zwiększymy natomiast częstotliwość, to nie będziemy mogli sobie pozwolić na to, aby na każdym treningu doprowadzać do upadku mięśniowego, albowiem zmęczenie centralnego układu nerwowego, które towarzyszy z reguły treningom na wysokiej intensywności, będzie sabotować efektywność następnej jednostki treningowej. Zatem jeśli chcemy doprowadzić do upadku mięśniowego, to upewnijmy się, że pomiędzy jedną a drugą jednostką treningową mamy minimum 48 godzin przerwy. Kolejny aspekt, na który musimy zwrócić uwagę, prawdopodobnie czwarty albo trzeci z kolei, to w celu kompleksowego stymulowania danej grupy mięśniowej powinniśmy zróżnicować ćwiczenia na tę grupę względem po pierwsze krzywej siły i względem ustawienia kątowego. I ostatni aspekt, na który chciałem dzisiaj zwrócić uwagę, a o którym już wielokrotnie wspominałem. Jeśli chcecie poprawić daną grupę mięśniową, to przede wszystkim powinniście poświęcić jej całą jednostkę treningową i to od niej zaczynać każdy trening. Jeśli interesuje Was geneza wszystkich zaleceń, na podstawie których programuję plany treningowe, to serdecznie zapraszam do zakupu mojej książki, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli się czegoś dowiedzieliście, to kliknijcie w kciuka w górę, zostawcie strategiczny komentarz, a może nawet subskrypcję, ponieważ nic Was to nie kosztuje, nam to może kiedyś pomóc. Cześć.